Nie ściągaj.
No patrz, jakaś flaga za mną jest. Widzisz to, Mateusz? Widzisz?
O kurwa! O Jezu, ty masz flagę. O, to nie jest flaga L G B T, to jest flaga trans.
Kurwa, jak to wyłączyć?
Jak to wyłączyć?
Czy nie mogę zagrać w C S a?
Stary, co ty pierdolisz?
Mati przyjechał i mi myszkę zabrał.
Graj na kierownicę.
Nie mam.
Graj na padzie.
No mam pada, ale to będzie padaka, nie?
No ale zagramy przynajmniej.
Ale- Padaka! Ale to kupione, nie?
Ja chyba jeszcze się przyjadę z Kingą, jak będzie jeździła.
Jaka Kinga, człowiek? Z Burger Kinga. Maciusia idzie wesprzeć?
Wymieniam chyba kartę graficzną, Kasperku.
O, mogę swoją starą?
Pewnie. Kartę oczywiście.
Ale się skumał.
Ale smooth!
Kartę Oczywiście. Kartę oczywiście.
Smooth criminal, kurwa, się znalazł.
A możesz się odpierdolić od tego Amumu i tego Dariusa i tego Wandera?
Macie cycki swędzą. Jak ty bierzesz moją kompozycję, to o chuj się przepierdalasz teraz.
Niczego nie żałuję, niczego. Jestem dumny z moich poprzednich czynów. Możesz
Jesteś dumny, że jesteś Polakiem?
Jestem półukraińcem, kurwa.
Ha.
Ja.
No cześć. No hej.
Even better.
Pewnie.
Może wyrzucisz jeden i nie dobiegnie. Oj.
Taki chuj. O, ale se pozbierałem kluczyków, o, ho, lo, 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 lo. O to ciche, co? Siemano! What is up?
O kurwa.
No hej.
Look at me. No, traf tak.
Przeproś. Prze przeproś, kurwa.
Dobra, no to masz szansę. Zobaczymy, czy jestem mowo dobry.
Unik. Kurwa.
Nagrywaj to, nagrywaj to.
Zombiak, zasłoń. Aha. <laughs> Aha.
Cześć, dobra.
Że trafisz sobie w zombiaka. Dobra, trzy, dwa, jeden.
No.
Ja pierdolę.
trzysta sześćdziesiąt. Bym się zalogował do Valoranta. Oj, oj. A, też to zalogowałem się.
Masz woda? Masz wodę, nekju? Dasz to na odcinek jako przerywnik.
Okej.
O! Zaku, ty kurwo jebany.
Kurwo.
Najebałeś się wcześniej.
Kurwa jebana szmata i dziwko, rozumiesz? Przeproś, kurwa.
Oj, Mateusz, bo ci oddam, kurwa.
Przeproś, przeproś, kurwa.
Oddam ci, kurwa, oddam Oddam ci, kurwa, oddam ci.
Przeproś, przeproś, kurwa. Przeproś, Przeproś.
Oddam ci, kurwa, oddam ci, oddam ci, oddam ci, kurwa, oddam ci.
Przeproś, kurwa, przeproś, chuj, przeproś, Masz trzy sekundy, kurwa.
Oddam ci, stary, bo...
Przeproś.
Oj, oddam ci.
Przeproś, kurwa.
Oddam ci.
Przeproś, kurwa.
Kurwo.
No.
Nie no, na razie jestem po energetyku.
No.
Michał, nie musisz mówić szeptem, bracie.
Bo...
Zestrachałeś się?
No. Ej, jestem targeted by Deimos.
a Baru?
Weźcie, weźcie, zdejmijcie to Zdejmijcie go!
Weźcie go!
Zdejmijcie to, chłopaki.
No jakbyś miał miuta, to by nie działało.
Serio?
No.
To czemu tak? Dobra. Klas. And what, Deimos? Was it worth? Worth it?
Ja pierdolę.
Dobra, na nekju wezmę ci miuta, będziesz w nim stał, jak będzie Deimos.
Wiesz, ja też myślałam, że do końca roku nie będę miała żadnego zagrożenia do końca życia. A kurwa! Przyjdzie ta pizda Elżbietka, no! I pójść, kurwa, jutro i zapytać.
Jebana Elżbieta.